Słuchaj, dzisiaj demaskujemy pułapkę wewnętrznego tłumacza. To jest test twojego autorytetu. Pułapka. Kobieta kwestionuje twoje małe, codzienne decyzje. Dlaczego to kupiłeś? Jesteś pewien, że to dobry plan? To jest test. Sprawdza, czy szukasz u niej potwierdzenia i czy potrzebujesz jej zgody. Twój błąd. Zaczynasz się gorączkowo tłumaczyć, podając trzy powody swojej decyzji. Udowadniasz, że wewnętrznie wątpisz w swój własny osąd i oddajesz jej prawo do weta. That man. Reaguje krótką i ostateczną odpowiedzią. Tak, tak, zdecydowałem. Lub ponieważ to najlepsze rozwiązanie. Następnie milczy. Pokazuje, że jego osąd jest ostateczny i nie podlega negocjacjom. Pamiętaj, twoja stabilność jest w działaniu, nie w słowach. Jeśli chcesz budować tę kontrolę, link do That Man znajdziesz w bio. Chcesz dołączyć do naszej społeczności? Napisz w komentarzu słowo pułapka, a do ciebie napiszę.